Ajax 5-1 przegrał z Chelsea w Lidze Mistrzów, no i jest to świetny wynik, bo patrząc na to, jak ekipa z Amsterdamu wygląda w tym sezonie, no to spodziewałem się, że tutaj może paść jakiś historyczny wręcz wynik. Najwyższa do tej pory w historii porażka Ajaxu to jest 6-1, czy 1-6 w zasadzie z Napoli u siebie. No i tutaj, patrząc na dyspozycję tej drużyny, no to był potencjał na to, żeby było jeszcze gorzej. Na szczęście dla Ajaxu Chelsea wyszła mocno porotowanym składem i też nie było takiego poczucia, żeby ta drużyna, żeby The Blues mieli jak nie wiadomo jaką żądzę krwi na <laughs> boisku w trakcie tego spotkania. A i tak spokojnie mogli szóstkę czy siódemkę tutaj zapakować The Blues. No mecz, pomijając różnicę klas oczywistą, jeżeli chodzi o jakość, bardzo mocno ustawiła szybka i słuszna czerwona kartka Kennetha Taylora. Nie ma o czym dyskutować, to musiało być czerwo. Były też karne w tym meczu i to 3. Też wszystkie wydaje mi się, że raczej klarowne. Chelsea też 2 gole po rykoszetach i ja nie mówię, że nie wygrała drużyna dużo lepsza i w ogóle nie ma o czym mówić tutaj tak naprawdę, ale trochę szczęścia Ajaxowi też momentami brakowało. Nie wiem, czy tutaj jest cokolwiek do chwalenia. Wydaje mi się, że naprawdę dużo woli dobrej trzeba by było, żeby jakieś pozytywy z tego starcia w wykonaniu AS1 wyciągnąć. Na pewno duże wyrazy uznania dla kibiców Ajaxu, którzy w tym bardzo deszczowym otoczeniu do samego końca bardzo mocno dopingowali drużynę, która zupełnie na to nie zasługuje i to zrobiło na mnie duże wrażenie. A z Chelsea, która w dużej mierze po prostu sparring grała, no widać, że ten Estevao to jest piłkarz, który ma iskrę w sobie i że jest mega utalentowany. Pierwszy raz oglądałem cały mecz w jego wykonaniu i naprawdę zrobił na mnie duże wrażenie. Nawet jeżeli przeciwnika nie dostał najsilniejszego w historii swoich wszystkich występów, to z całą pewnością. Jak co mecz Ajaxu, mnóstwo problemów, a największy z nich jest taki, że nie ma tematu, który nie jest problemem w tej drużynie. I w klubie jako takim też, bo samo zwolnienie trenera jest niezbędne, ale to też bardzo długo nie da nie wiadomo jakich efektów. No ale to już tak na marginesie. Ajax fantastycznie, tylko 5-1 przegrywa z Chelsea. Nie została napisana negatywna historia w historii klubu z Amsterdamu. Jestem bardzo wdzięczny. Dzięki, Ajax.